Historia z życia. W wieku 58 lat dostałam wiadomość. Nie zdążyłem wtedy. Mogę spróbować teraz? Siedziałam właśnie przy kuchennym stole z kubkiem herbaty, próbując przebrnąć przez stos rachunków, kiedy zobaczyłam powiadomienie w Messengerze. Ikona, imię, zdjęcie. Jakby czas zrobił pętlę i wrócił do punktu, z którego nigdy tak naprawdę nie wyszłam. Nie musiałam się zastanawiać. Wiedziałam od razu. Marek. Ten Marek. Ten, którego kiedyś kochałam tak mocno, że bolało. Ten, który wyjechał, obiecując, że wróci, a potem zniknął z mojego życia jak ktoś, kto boi się złamać własne serce. Patrzyłam na tę krótką wiadomość, a palce lekko drżały, jakbym nagle znów miała 19 lat, a nie prawie 60. Poczułam coś między radością a strachem, jakby odsunęła się zasłona, odsłaniając uczucia, które zakopałam głęboko, zbyt głęboko. Nie powinnam była ich czuć, a jednak wróciły natychmiast i to mnie zaskoczyło najbardziej.
Zanim odpisałam, weszłam na jego profil. Nie z ciekawości, raczej z potrzeby upewnienia się, że to naprawdę on. Ostatnie zdjęcie sprzed kilku miesięcy. Stał w lesie, między drzewami. Włosy siwe, ale oczy te same. Zawsze najpierw widziałam jego oczy. Tylko jedna rzecz mnie uderzyła. Na czarno-białym zdjęciu tuż obok pojawiła się wstążka żałobna. Podpis „Żegnaj, Anno”. Nie musiałam niczego sprawdzać. Wiedziałam. Niedawno został wdowcem. Pamiętałam jego żonę. Łagodną, spokojną, nieco wycofaną. Wtedy, gdy próbowałam o nim zapomnieć, przechodziłam obok nich na ulicy, udając, że go nie widzę. Teraz patrzyłam na tę czarną wstążkę i poczułam ciężar, którego się nie spodziewałam. Smutek za kobietą, którą znałam tylko z daleka. I jednocześnie cichy, obezwładniający lęk, że on napisał, bo został sam. Że wraca do mnie nie dlatego, że chce mnie, tylko dlatego, że nie chce być sam. A mimo to serce uderzyło mocniej, jakby chciało powiedzieć: odpowiedz.
Kiedy w końcu odpowiedziałam, zrobiłam to odruchowo, zanim zdążyłam pomyśleć. Marek, tak długo cię nie było. Proste zdanie, za którym kryło się wszystko, czego nie wypowiedziałam przez 4 dekady. Minutę później zobaczyłam 3 skaczące kropeczki. Serce uderzyło mi w gardle. Nie potrafiłem wtedy. Dziś nie wiem, czy mam prawo cokolwiek prosić, ale chciałem cię zobaczyć.
Zanim zdążyłam odpisać, dodał jeszcze jedno zdanie. Nie chcę ci nic zabierać, chcę tylko porozmawiać. Złapałam się na tym, że wstałam i zaczęłam krzątać się po kuchni, jakby za chwilę miał wejść, jakby trzeba było coś przygotować. To było śmieszne i żałosne jednocześnie. Przez lata byłam sama. Po rozwodzie nie miałam już siły na nowe związki. Zajmowały mnie praca, dzieci, potem wnuki. A kiedy wreszcie mogłam trochę odetchnąć, nauczyłam się ciszy. Nauczyłam się swoich wieczorów, swojego rytmu. A teraz jeden komunikat w Messengerze potrafił wywrócić to wszystko do góry nogami.
Usiadłam z powrotem, napisałam: dobrze, spotkajmy się. I po chwili: ale nie dzisiaj, muszę to sobie poukładać. Jutro? Odpisał niemal natychmiast. Zamknęłam oczy, czując, jak w środku zderzają się we mnie różne emocje. Tęsknota, złość, czułość, żal, ciekawość. Bałam się, że jeśli się zgodzę zbyt szybko, będę brzmiała jak ktoś, kto czekał całe życie. A może właśnie tym byłam? Może w jakiejś części siebie naprawdę czekałam? W końcu wysłałam. Jutro, po południu. Następnego dnia obudziłam się wcześnie, choć spałam niespokojnie. Całą noc wracały do mnie obrazy, których dawno już nie przywoływałam. My na przystanku autobusowym, mokrzy od deszczu, a on trzymał mnie za rękę, mówiąc, że wszystko się ułoży. Ja, płacząca wtedy jak dziecko, bo jego rodzice podjęli decyzję za niego. Studia w innym mieście, internat, nowy świat, nowe możliwości. A on mówiący, że mnie nie zostawi. A potem list, który przyszedł po 3 miesiącach, krótki, zimny, niepodobny do niego. Tak będzie lepiej.
Minęły dziesięciolecia, a ja wciąż wiedziałam, jakim charakterem pisał. Włosy myłam 2 razy, jakbym próbowała z siebie zmyć ten niepokój. Stałam przed szafą dłużej niż powinnam, zupełnie jak nastolatka. To było absurdalne. W końcu wybrałam najprościej. Granatowy sweter i czarne spodnie. Nie chciałam wyglądać jak ktoś, kto się stara, ale też nie jak ktoś, komu wszystko jedno. Spotkaliśmy się w małej kawiarni na obrzeżach miasta. Weszłam kilka minut przed czasem, żeby ochłonąć. Siadłam w rogu, zamówiłam herbatę i patrzyłam, jak para unosi się z nad filiżanki. Byłam gotowa wstać i wyjść. Naprawdę. W jednej sekundzie przyszło mi do głowy, że może wszystko to jest błędem, że może trzeba zamknąć ten rozdział na zawsze. A potem ktoś stanął obok stolika.
Anno.
Podniosłam wzrok i przez chwilę nie mogłam oddychać. Marek wyglądał zupełnie inaczej, a jednocześnie dokładnie tak samo. Siwe włosy, głębokie bruzdy wokół oczu, ale też ten spokojny, ciepły sposób patrzenia. Jakby widział mnie naprawdę, a nie tylko przelotnie. Uśmiechnął się blado. Mogę? Kiwnęłam głową, usiadł. Pachniał lasem i lekką nutą męskich perfum, które pewnie miał od dawna. Zmieniłaś się. Powiedział, jakby mówił coś oczywistego, ale nadal cię poznaję. Nie wiedziałam, co odpowiedzieć. Czułam, że jeśli powiem cokolwiek nieostrożnie, pęknę. On zaczął pierwszy. Nie wiem nawet, od czego zacząć. Przepraszam. To brzmi za słabo, tylko że wtedy wszystko było inaczej. Bałem się. Nie miałem odwagi. Nie chciałem cię wciągać w moje życie, które nagle zaczęło wyglądać zupełnie inaczej, niż planowałem. Mogłeś chociaż napisać prawdę. Powiedziałam, patrząc na niego spokojnie, pomimo drżenia wewnątrz. Widocznie się tego spodziewał, przyjął to bez obrony. Masz rację.
Przez chwilę oboje milczeliśmy. Kelner przyniósł kawę, ale Marek nawet jej nie dotknął.
Chciałem napisać wcześniej, dodał cicho. Przez lata, ale wtedy byłem żonaty, a potem ją straciłem. Spuścił wzrok. Zobaczyłam, jak zaciskają mu się palce, jakby ta rana wciąż była świeża. To była dobra kobieta, powiedział. Miała w sobie tyle łagodności, że czasem czułem się przy niej nieporadny. Chorowała długo, długo i ciężko, a ja przez ostatnie 2 lata byłem tylko opiekunem, nie mężem. Dotarło do mnie, dlaczego wygląda tak, jakby minione lata bardziej go przygniotły niż przeżył. Po pogrzebie wróciłem do pustego domu i jest tam tak cicho, tak potwornie cicho. Przełknął ślinę. I wtedy pomyślałem o tobie. Pierwszej osobie, która nauczyła mnie ciepła, ostatniej, zanim życie zaczęło układać się po swojemu. Serce ścisnęło mi się w dziwny sposób. Chciałam mu współczuć, chciałam go przytulić, chciałam też wstać i wyjść, wszystko naraz.
Ale nie chcę być twoim lekarstwem na samotność, wyszeptałam, czując, że wewnętrznie walczę sama ze sobą. Marek podniósł wzrok. W tych oczach było coś, czego się nie spodziewałam. Wstyd. Nie za to, że pisze do mnie po latach. Za to, że może rzeczywiście wrócił do mnie dlatego, że nikogo innego już nie miał.
Nie wiem, czego chcę, powiedział szczerze. To znaczy, chcę ciebie, ale nie wiem, czy potrafię być teraz kimś, kto daje, a nie tylko bierze. To jedno zdanie trafiło we mnie najmocniej. To było coś, czego nikt z mężczyzn, których znałam, nigdy nie powiedział. Nigdy. Zbyt długo milczałam. W końcu wyszeptałam: Marek, ja nie wiem, czy jestem jeszcze tą dziewczyną, którą kochałeś. Uśmiechnął się krzywo. Nikt z nas nie jest tym, kim był wtedy, ale może możemy się poznać jeszcze raz. Tego się właśnie bałam. Nie samego jego powrotu, tego uczucia nadziei, tego, że znów mogłabym czegoś chcieć. Po ponad godzinie rozmowy wyszliśmy z kawiarni razem. Na zewnątrz pachniało jesienią, chłodem i mokrymi liśćmi. Szliśmy powoli, jak ludzie, którzy nie wiedzą, czy powinni być obok siebie, ale nie chcą przestać. Przy jego samochodzie zatrzymał się i spojrzał na mnie poważnie. Nie chcę ci obiecywać rzeczy, których nie wiem, czy zdołam dotrzymać, ale jeśli pozwolisz, chciałbym się z tobą spotkać jeszcze raz. Powinnam była odmówić, powiedzieć, że to za dużo, za szybko, że to nie ten moment, że za dużo we mnie ran i za dużo w nim, ale powiedziałam tak. A kiedy wróciłam do domu, zamknęłam drzwi i opadłam na krzesło, czując, jak całe moje życie przesuwa się o kilka centymetrów. Niby to samo mieszkanie, ta sama kuchnia, ta sama herbata, a jednak wszystko inne.
W kolejnych dniach spotykaliśmy się kilka razy. Było w tym coś czułego i niespiesznego. Spacer po parku, rozmowa na ławce, kawa w miejscach, które znałam od lat. Słuchałam go. O pracy, o żonie, o chorobie, o samotności, o dzieciach, które żyły swoim życiem. On słuchał mnie. Mówiłam o rozwodzie, o mojej matce, o wnukach, o tym, jak czasem czuję się niewidzialna, a jednak pod tą powierzchnią była też inna warstwa, cień. Niewypowiedziane zdanie, które wisiało w powietrzu za każdym razem, gdy patrzył na mnie dłużej niż wypadało. Bał się być sam, a ja bałam się, że właśnie dlatego wrócił. Za każdym razem, gdy wracałam do domu, powtarzałam sobie, że muszę być ostrożna, że serce po 50 jest inne, starsze, bardziej kruche, ale też bardziej uparte. Nie daje się tak łatwo oszukać, ale gdy już coś poczuję, czuję mocniej niż kiedyś. Tylko że mimo tego wszystkiego czułam się żywa. Po raz pierwszy od lat.
I właśnie wtedy coś zaczęło się psuć. Coś, czego w pierwszej chwili nawet nie zauważyłam. Pierwszy sygnał był drobny. Kiedy powiedziałam, że jutro chcę zostać w domu, bo mam do zrobienia porządki i muszę odpocząć, Marek powiedział: po co masz siedzieć sama? Przyjadę i ci pomogę.
Nie chciałam. Delikatnie odmówiłam. On naciskał dalej, aż zrobiło mi się nieswojo. Drugim sygnałem było to, że zaczął za często wspominać, jak trudno mu wracać do pustego domu, jak ciężko jest jeść samemu, jak lepiej mu się śpi, kiedy ktoś jest obok. On mówił to, jakby zwyczajnie dzielił się myślami, a ja słyszałam w tym prośbę. Może nawet prośbę o ratunek. Trzeci sygnał był najgorszy. Podczas jednego ze spacerów Marek zatrzymał się, spojrzał na mnie długo i powiedział: wiesz, mógłbym tu być częściej, u ciebie. Mógłbym pomóc, mógłbym z tobą być, gdybyś tylko chciała. I wtedy zrozumiałam,
że on wraca do mnie nie tylko jako mężczyzna, który mnie kiedyś kochał. On wraca jako mężczyzna, który panicznie boi się pustki, która została po śmierci żony. Wróciłam do domu wstrząśnięta i po raz pierwszy pomyślałam, że może ceną za tę drugą szansę będzie coś, czego nie wiem, czy potrafię oddać, a może coś, czego nie powinnam oddawać nigdy więcej. Tydzień po tamtym spacerze zaczęłam budzić się z uczuciem, którego dawno nie znałam. Nie było to już tylko oczekiwanie ani ekscytacja. To było coś bardziej niepokojącego. Jakby mój własny dom zaczął się trochę kurczyć, jakby robiło się w nim mniej powietrza. Z każdym kolejnym dniem czułam wyraźniej, że coś we mnie napina się zamiast otwierać. Marek pisał codziennie. Nie nachalnie, nie w sposób, który można byłoby nazwać natrętnym, raczej za często, zbyt serdecznie, zbyt równo. Dzień dobry, Anno, jak się czujesz? Co robisz wieczorem, jeśli samotnie mogę wpaść? Zjadłam kolację sam. Myślałem o tobie. To ostatnie szczególnie zapaliło we mnie lampkę. Nie dlatego, że pisał o myśleniu, bo ja też myślałam, ale dlatego, że w tych słowach było coś potrzebującego. Jakby chciał, abym wypełniła lukę, jakbym stała się dla niego jedynym przystankiem, punktem zaczepienia, liną, której rozpaczliwie chwyta się ktoś stojący na brzegu przepaści. Nie oskarżam go. Wiedziałam, co przeszedł. Życie, które małżeństwo zmieniło najpierw w pole walki z chorobą, potem w pustkę. Wiedziałam, że jego smutek jest prawdziwy. Może dlatego tak bardzo bałam się, że stanę się dla niego czymś, czym nie mogę być, ucieczką. W piątek postanowiłam nie odpowiadać od razu. Po prostu udawałam, że sprzątam kuchnię, przesuwam talerze, składam ręczniki. Choć tak naprawdę czekałam, aż to napięcie samo przejdzie. Nie przeszło. Telefon leżał na stole ekranem do dołu, jakby sam fakt, że jest odwrócony, mógł zamknąć przede mną to wszystko, co z niego krzyczało.
Wieczorem weszłam pod ciepły prysznic i pozwoliłam, by woda spływała mi po twarzy, jakby mogła zmyć to, co kotłowało się w środku. Nie potrafiłam nazwać tego uczucia. Nie złość, nie lęk. Bardziej coś w rodzaju intuicyjnego sygnału uważaj. Z wiekiem nauczyłam się, że intuicja jest mądrzejsza niż argumenty, nawet jeśli próbuję mówić bardzo cicho. Kiedy wróciłam do salonu, telefon leżał tam, gdzie go zostawiłam. Ekran błysnął. Kolejna wiadomość. Otworzyłam ją z wahaniem, jak ktoś, kto boi się dotknąć czegoś, co może go poparzyć. Nie mogę spać. Chciałbym być teraz obok ciebie.
Poczułam ukłucie w sercu.
Nie radość, nie tęsknotę. Coś w rodzaju smutku pomieszanego ze zrozumieniem, że to wszystko idzie w stronę, na którą nie byłam gotowa. Miłość, jeśli to była miłość, nie powinna zaczynać się od lęku przed samotnością. Odsunęłam telefon, zdmuchnęłam świeczkę stojącą na stole i poszłam spać. Następnego dnia zadzwonił. Telefon dzwonił długo, a ja siedziałam na kanapie, patrząc na niego, jakby był czymś obcym. W końcu odebrałam. Anno? Bałem się, że coś się stało. Nic się nie stało, powiedziałam spokojnie. Nie odpisujesz, bo muszę pomyśleć. Po drugiej stronie zapadła cisza, mocna, ciężka. Prawie słyszałam, jak oddycha. Zrobiłem coś nie tak? Nie. Odparłam, choć prawdą było trochę tak, ale nie jego winą. Po prostu potrzebuję przestrzeni. Przestrzeni. Powtórzył wolno, jakby smakował to słowo, jakby było czymś, czego się boi. Rozumiem.
Chciałam mu powiedzieć coś łagodzącego, ale w środku czułam, że jeśli zacznę go uspokajać, wezmę na siebie odpowiedzialność za jego emocje. A tego właśnie nie chciałam. Byłam za stara na relacje, w których musiałam być czyjąś opoką, zanim sama zdążę poczuć, czego naprawdę chcę. Kiedy chcesz się zobaczyć? Zapytał po chwili. Nie wiem, odpowiedziałam szczerze. To jedno słowo sprawiło, że atmosfera między nami zmieniła się w sposób wyczuwalny, jakby temperatura spadła o kilka stopni. Może dzisiaj? Mogę podjechać, porozmawiamy. Nie, dzisiaj nie. Dobrze, powiedział, ale słyszałam, że nie jest mu dobrze. Kiedy zakończyłam rozmowę, poczułam potężną falę ulgi, a zaraz po niej falę strachu. Bałam się, że go zraniłam. Bałam się też, że jeśli nie postawię granic teraz, to już nigdy ich nie postawię.
Przez kolejne 2 dni Marek przestał pisać.
A ja czułam ten brak mocniej niż powinnam. To było dziwne. Nie chciałam rozmywać się w nim, ale jednocześnie jego cisza była jak puste miejsce przy stole. Nie byłam do niej przyzwyczajona. W poniedziałek po południu wysłał jedną wiadomość. Krótką. Nie chcę cię naciskać. Po prostu powiedz mi, czy mam czekać. I wtedy zrozumiałam, że wszystko wisi na jednym zdaniu, jednym moim słowie. Usiadłam w kuchni. Zapaliłam lampkę, tę samą, która od lat dawała mi poczucie bezpieczeństwa, i długo patrzyłam na ekran. Czy on wrócił do mnie z miłości? Czy wrócił, bo bał się pustki? Czy jedno naprawdę wykluczało drugie? Znałam życie, znałam samotność. Wiedziałam, że ludzie po 50 czasem kochają inaczej, bardziej miękko, bardziej świadomie, ale nie tak lekko jak kiedyś. Wiedziałam też, że człowiek może jednocześnie tęsknić i bać się, pragnąć i nie być gotowym, szukać drugiej szansy i martwić się, że znów ją zmarnuje.
A jednak coś we mnie mówiło, że jeśli rzucę się w to od razu, stracę siebie. Po prostu rozpłynę się. A przecież całe życie walczyłem, żeby siebie nie stracić. Postanowiłam spotkać się z nim i powiedzieć mu wszystko wprost. Bez złości, bez ukrywania, bez strachu. W końcu była w tym jakaś nasza szansa. Ale szansa może się zakorzenić tylko wtedy, gdy ma dobrą ziemię. A my na razie tej ziemi nie mieliśmy. Umówiliśmy się na środowy wieczór w tej samej kawiarni co wcześniej. Kiedy weszłam, Marek już był. Siedział nieruchomo z dłońmi splecionymi, jakby bał się, jeśli je rozluźni, coś się rozsypie. Uśmiechnął się lekko, z ulgą, ale oczy miał zmęczone. Bałem się, że nie przyjdziesz, powiedział. Przyszłam, ale musimy porozmawiać. Przełknął ślinę, jak ktoś, kto przygotowuje się na najgorsze. Usiadłam naprzeciwko niego i dotknęłam dłoni stołu. Stabilności, której potrzebowałam. Marek, chcę, żebyś wiedział jedną rzecz. To, że się odezwałeś po tylu latach, poruszyło mnie. Bardziej niż myślałam, że coś jeszcze może. Sprawiłeś, że poczułam się jak żywa część świata. Jak kobieta, a nie tylko matka, babcia, sąsiadka. Spojrzał na mnie z wdzięcznością, która wbiła mi się prosto w serce. Ale boję się, kontynuowałam. Boję się, że wróciłeś, bo jesteś sam, bo pusty dom krzyczy, bo chcesz, żeby ktoś był, nie dlatego, że to muszę być ja. Wcisnął wargę w zęby, odsunął wzrok i w tej sekundzie wiedziałam, że trafiłam.
Nie będę udawał, szepnął. To prawda, boję się tej pustki. Nigdy nie czułem takiej ciszy, ale to nie znaczy, że ty jesteś przypadkiem. Myślałem o tobie przez lata. Tak, ale myślenie to nie jest jeszcze miłość. Uniósł wzrok. A jeśli mogłaby się zacząć teraz? Zacisnęłam dłonie. Mogłaby, ale nie chcę zaczynać jej od strachu. Nie chcę być dla ciebie ucieczką. Nie chcę być środkiem przeciw samotności. Chcę być człowiekiem.
To jedno zdanie, najprostsze, najważniejsze, wypowiedziało się samo. Marek oddychał ciężko, jakby szukał właściwych słów. Anna, co mam zrobić?
To pytanie było prawdziwe, bez manipulacji, bez presji. Jakby oddawał mi kierownicę, nie wiedząc, dokąd jedziemy. Powiedziałam tylko, dać mi czas i sobie też. Zamknął oczy jak ktoś, kto czuje jednocześnie ulgę i ból. Kiwnął głową powoli. Jeśli tego potrzebujesz, dam ci czas. Wyszliśmy razem z kawiarni, ale rozstaliśmy się pod drzwiami. Nie było pocałunków, nie było uścisków, tylko spojrzenie, bardzo długie, bardzo ciche. Takie, które coś mówi, choć nic nie pada. Wieczorem, kiedy wróciłam do domu, telefon znów zamigotał. Jedna wiadomość od Marka. Nie chcę cię naciskać, tylko powiedz, czy po tym wszystkim mam nadzieję? Usiadłam przy kuchennym stole w tej samej ciepłej poświacie lampki co zawsze. Długo patrzyłam w ekran. Wiedziałam, że od mojej odpowiedzi zależy, czy ta historia zostanie otwarta, czy zamknięta.
I wiedziałam jeszcze jedno, że czasem trzeba pozwolić sobie nie na decyzję, ale na jej brak. W końcu napisałam krótką, prostą, dojrzałą odpowiedź. Odesłałam ją, zanim mogłam się wycofać. Treść tej wiadomości była krótka. Tak, ale powoli.